Cześć kochani, ja witam Was już z Nigerii. Przez ostatnie kilka dni nie odzywałam się, sytuacja była troszeczkę stresująca dla mnie. Kto obserwuje mnie na Instagramie, ten wie. Nie chcę o, o rzeczach smutnych rozmawiać, chcę tylko o rzeczach wesołych, dlatego pokażę Wam, jak wygląda lokalny market. Dzisiaj odwiedzę pałac, lokalny market i w ogóle tutaj miasto Bauchi, Bauchi, do którego przyleciałam wczoraj. Jestem w ogóle na lokalnym markecie, gdzie chłopacy, z którymi jestem tutaj, powiedzieli, że nie mogę wyglądać tak, jak wyglądam, zobaczcie, więc postanowili mi najpierw ubrać, żebym e, troszeczkę wtapiała się w otoczenie, a nie wszyscy patrzyli na mnie jak na kosmitę. E, więc czekamy tutaj, żeby panowie uszyli mi jakąś suknię, w której będę mogła chodzić. E, powiedzieli, że nie mogę w ogóle chodzić bez e, zakrytej, e, zakrytych włosów, więc kupili mi taką chustkę też. No i oczywiście ubranie, przecież nie będę chodziła tutaj w bluzie sportowej, a tylko taką bluzę mam. Wybieramy materiał, z którego moje ubrania będą szyte, zobaczcie. To chyba ten jest najlepszy, tak? Tu jest pan, który mi sprzedaje. Czyli mieliśmy wy- wybrać jedną sukienkę, którą będziemy szyć, jednak nie umiałam się zdecydować na jedną, więc będziemy szyć e, trzy. Ceny są super, o trzy razy mniejsze niż na Zanzibarze, więc te sukienki będę mogła też na Zanzibarze wykorzystać, a ja potrzebuję takie sukienki dłuższe, e, za kolano, e, na różne święta, różne wesela na Zanzibarze też zawsze potrzebowałam, nigdy nie miałam, więc super, super się cieszę, że jestem tutaj e, i że taki shopping malutki zrobimy. Ale uwierzcie mi, wszyscy się na mnie patrzą jak na kosmitkę tutaj. Myślę, że nie widzą białych ludzi często. Kochani, no uwielbiam tutaj, ja nie wiem, no ta Nigeria jest tak niesamowita, ci ludzi, taki power, uśmiechnięci, em, nie ciągną pieniędzy dla, ode mnie, robią mi normalne ceny, o wiele taniej niż na Zanzibarze, e, weseli, uśmiechnięci, przystojni mężczyźni, naprawdę jestem w raju, no nie spodziewałam się tego. E, wymierzyli mnie, e, robią dla mnie suknię, nie mogę się już doczekać, ale bez takiej sukni nie wejdę do tego pałacu.
Zobaczcie, a tu jesteśmy na takim ręcznym markecie, gdzie robią miseczki. E, tak właśnie w takich miseczkach jedli jeszcze Nigerczycy przed tym, jak e, powstał plastik i inne główienko. Zobaczcie, jak to wygląda. Takie miseczki tutaj robią. Zobaczcie, a tutaj tak pracują e, mężczyźni. Oczywiście przed zrobieniem każdego widea, przed zrobieniem każdego zdjęcia pytam się kilka razy, czy na pewno mogę. Ludzie są niesamowicie sympatyczni, tutaj przyjaźni. Jeszcze nikt nie powiedział nie, każdy się uśmiechają i chcą te zdjęcia. Ogromna różnica w porównaniu z Kongo, gdzie za każde zdjęcie obrzucali mnie kamieniami.
So the different color on the wall signifying the different ethnic group you have in Nigeria. He tried to find them as one nation. The top remain on roof, signifying the open-mindedness of the other side we are going to get.
No problem.
No problem. When you are finished,
Zobaczcie, kochani, jak zostałam ubrana. Tutaj mam taką e, sukienkę, mam turban. E, super ładnie mi się sama sobie podobam. E, za wszystko zapłaciłam dziesięć dolarów z tego względu, że to jest ekspres. E, zamówiłam już kolejne sukienki, które będą mi kosztowały z turbanem osiem dolarów, e, co jest około cztery razy taniej niż na Zanzibarze. Jest ręcznie robione przez mężczyzn, e, więc jeszcze większą wartość ma. Strasznie, strasznie się cieszę. Chłopacy, którzy mnie oprowadzają, przewodnicy, ochroniarze powiedzieli, że tak jak ja mam ubrana, nigdzie nie wejdę, więc zaraz mnie zabrali na zakupy do szewca i właśnie tak mnie ubrali. Teraz znajduję się pod pałacem emira, którego właśnie odwiedziłam, z którym chwileczkę porozmawiałam. Niesamowicie pozytywna osoba, bardzo ciepła, bardzo miła. Mieliśmy dzisiaj jeszcze jeździć na koniu, takim ich e, tradycjonalnym, ale ze względu, że ktoś umarł tutaj, e, nie jest możliwa jazda na koniu przed pałacem dzisiaj, dlatego przesuniemy to na jutro. Jutro zaczniemy dzień od jazdy na koniu u, u emira i później pojedziemy na popołudniowe safari. Poza tym już wam mówiłam wcześniej, strasznie, strasznie mi się podoba tutaj w Nigerii. W ogóle nie spodziewałam się, że może być tak fajnie. Czuję się super bezpiecznie. Mam niesamowitego przewodnika, niesamowitego kierowcę. Ehm, pomaga nam ochroniarz też, więc czuję się super bezpiecznie. E, ludzie są tak mili. Ja nie wiem, czy gdzieś w Afryce poznałam tak miłych ludzi pomocnych.
Nie naciągają mnie, nie wyciągają więcej pieniędzy, słuchajcie, tak jak dla lokalnych mieszkańców tutaj Bauchi. Strasznie się cieszę, ekscytuję się każdym dniem. Myślę, że to był idealny pomysł, żeby do Nigerii przyjechać.
It's nice to hear that. So how do you see Bauchi? You enjoy staying here?
Oh, I love it here.
Ah, that's interesting.
The people are so nice.
Interesting.
I really love it. Like...
I don't know whether they give you masa, you get masa, you know our culture, mostly people like you.
A powiem Wam jeszcze tak w skrócie, dlaczego ja w ogóle tutaj jestem, dlatego, dlaczego przybyłam do Nigerii. Ehm, otóż na wyspie Mnemba, e, na Zanzibarze, poznałam Nigeryjczyków, super pozytywnych ludzi, którzy przyjechali potem do Padzie nas odwiedzić i powiedzieli: wpadajcie do Nigerii. E, no i zawsze gdzieś w głowie miałam tą Nigerię, no i właśnie pomogli mi to wszystko zorganizować i dlatego też jestem w Nigerii. Mm. Niestety ta koleżanka, z którą e, cały czas pisałam, jest w Abudży, czyli w stolicy aż do e, świąt, do dnia, w którym ja wyjeżdżam, wylatuję, na, na, wracam na Zanzibar, ale spotkałam się z naszymi kolegami z e, Zanzibaru, z kolejnym się spotkamy, jak wrócę też do e, Lagos, więc widzicie, kochani, nigdy nie lekceważcie znajomości, które zawieracie podczas podróży, ponieważ mogą Was za- zabrać te podróże do Nigerii. Tak więc ten niesamowity dzień w Bauchi, w Nigerii, kończymy zachodami słońca. Będą one dwa, bo nie mogłam się zdecydować, które miejsce będzie lepsze. Jesteśmy tutaj nad jeziorkiem, to jest pierwszy zachód słońca, a później będziemy jecha- jechali na e, kamienie, żeby tam jakieś fajne zdjęcia zrobić z zachodu słońca. Pokażę Wam e, dwa i powiedzcie, które Wam się bardziej podoba. So, kochani, kolejne miejsce, gdzie mieliśmy przyjechać na zachód słońca. Niestety e, jest e, powietrze z Sahary i jest bardzo słaba widoczność, ale i tak jest pięknie. Mój turban się jeszcze trzyma. E, jest naprawdę super. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Tu jest jeden z moich ochroniarzy, kierowców. Zobaczcie, jaki piękny widok tutaj jest.
Jest przecudownie, naprawdę. No, jestem zafascynowana, zakochana, e, podekscytowana Nigerią. Wow! Okej, spadłam, więc będę siedziała. E, co mówiłam? Że jestem stale... Chciałam tylko powiedzieć, że i tak jestem stale zafascynowana Nigerią, nawet że spadłam teraz. Jest przepięknie, naprawdę przepięknie. Ludzie niesamowici, ładnie, wow. Już nie mogę się doczekać jutra. A jutro w ogóle kupiłam już kilka takich kostiumów, słuchajcie, osiem dolarów tylko. Więc e, będę robiła tutaj za modelkę. A w ogóle mam super przewodnika, super kierowcę i ochroniarza, więc e, w ogóle to są pierwsi mężczyźni, których w życiu spotkałam, którzy są tak chętni do robienia mi zdjęć. E, mają też swoje strony internetowe, mają swoje em, Instagramy rozbudowane, więc na pewno robią mi zdjęcie, żeby na swoją stronę mogli potem wrzucić, ale i tak jestem super wdzięczna i super podekscytowana.